Dzień dobry moi kochani, to czytanie dla Was na ten tydzień od 1 do 7 maja 2022. Zobaczymy, jakie energie będą towarzyszyły nam, tak? Przetasujemy karty starannie. Jest piękna pogoda. Mam nadzieję, że majówka się udała. Grille odpaliły. <laughs> Tak. Więc zobaczymy, co ten tydzień nam szykuje. Zobaczymy. Ok. Król kielichów, rycerz różdżek i karta głupca. Karta nowego początku z taką wrażliwością, miłością, zapałem. No dobrze, zobaczymy. Ruszamy do działania. A więc as mieczy. Cztery różdżki i umiarkowanie. I umiarkowanie. I zobaczymy kartę rady. Królowa. Zobaczymy, co mamy do przepracowania, tak? Co mamy do przepracowania w tym tygodniu. Zobaczymy, na co zwrócić szczególną uwagę, od czego odejść, co przyjąć może. Zobaczymy. I już losuję. Karta Słońca, tak? Przepiękna karta Słońca. Proszę. Mamy słońce pod słoneczkiem. A więc, jak widzicie, pokazała nam się tutaj pierwsza energia, tak? Pokazała nam się karta Asa Mieczy, tak? Czyli myślę, że z taką siłą intelektu, z taką umiejętnością krytycznego spojrzenia, tak? Z taką szczerą rozmową opartą na faktach, patrząc na wszystko obiektywnie, możemy w końcu zacząć świętować, tak?
Może dokonaliśmy dobrego wyboru, jakiegoś dobrego wyboru, może byliśmy dobrze przygotowani merytorycznie do czegoś, dzięki czemu możemy naprawdę świętować, tak? Pokazała nam się karta tutaj czterech buław, takie świętowanie, taka radość, tak? Wręcz, wręcz impreza. <laughs> Ten as mieczy mówi nam jeszcze o takim, o rozmowach, tak? O może być może dobrze zakończonych rozmowach, że później czeka nas takie świętowanie, tak? Że jakiejś szansie, jaką mamy w sobie, tak? I powinniśmy ją wykorzystać. Myślę, że to wszystko wpływa na to, że mamy powody do świętowania, tak? Że mamy powody do świętowania, bo czwórka buław mówi o takim z wielką radością i optymizmem, tak? Możemy świętować. To jest jakaś zabawa, ukończenie planów, tak? Więc ukończenie planów. Tutaj mamy królową różdżek, tak? Pokazała nam się królowa różdżek, czyli taka kobieta, która zaprasza nas do działania, która jest w takim, jak gdyby stawia sobie cel i go realizuje, tak? A tu są myśli, czyli tu podejmujesz decyzję, tu podejmujesz decyzję, tak? A tu świętujesz, tak? Bo być może coś ukończyłaś. Królowa Różdżek mówi nam o tym. I tu mamy do przepracowania kartę Słońca. Karta Słońca to karta optymizmu, karta takiego sukcesu, tak? Karta nowego początku, nowej idei, nowego pomysłu. Fajna, fajna, takiego fajnego porządku, tak? Który nam się w życiu pokazuje. I ta karta, mamy majówkę, więc ta karta mówi też o świętowaniu, tak? O takim fajnym właśnie imprezowaniu, nawet wyjeździe za jakieś miasto, tak? Takim byciu pewnym siebie i przede wszystkim umiejętność współdziałania w grupie, tak? Zabawa, zabawa. Myślę, że to jest takie fajne. I pokazała nam się karta umiarkowania, tak? Karta umiarkowania, czyli ważne jest, żeby być w takiej równowadze, tak? Żeby być w równowadze, żeby być w harmonii, aby znaleźć właśnie w sobie taki spokój, spokój, mobilizację taką do działania, taką równowagę, taką cierpliwość, jak ten anioł nam o tym mówi, tak? Bo ten człowiek siedzący, ale ma skrzydła gdzieś rozpostarte, za nim jest anioł, tak? Jest anioł, który on to wszystko równoważy.
który wszystko równoważy i jest ta harmonia, jest opanowanie, jest umiejętność taka, zobaczcie, o, widzicie? Żółte i granatowe, tak? Te energie, umiejętność równoważenia i połączenia przeciwieństw, tak? Uznanie takich praw boskich, no ja to tak nazywam. I to jest właśnie fajne, że to jest potrzebne, tak? Że to jest potrzebne. A ta królowa różdżek, tak? Królowa buław, która nam się pokazała, no mówi nam o takiej pewności siebie, o takim optymizmie, przede wszystkim niezależności, dojrzałości, tak? I taka jest rada. W takich energiach w tym tygodniu warto być, tak? Być właśnie w takiej sile. To jest taka siła przyciągania, ale też taka atrakcyjność seksualna, tak? Taka tajemniczość i dobra matka, tak? I dobra matka. Ta karta też mówi o dobrej matce, czyli o zachowaniu równowagi, harmonii, o właśnie przyciąganiu się przeciwieństw takich, tak? O zachowaniu tego optymizmu, tej radości, tak? I tutaj przede wszystkim podejmowanie słusznych decyzji, takich racjonalnych decyzji, tak? Opartych na szczerych rozmowach, opartych na faktach, na umiejętności krytycznego spojrzenia, na sile, tak? Na sile intelektu przede wszystkim. I do przepracowania karta Słońca, tak? Pokazała nam się karta Słońca, mówiąca o szczęściu, optymizmie. To jest miłość, zdrowie, takie właśnie, takie sukces, początek nowego etapu w życiu, tak? I taki impuls, o czym mówi też ta królowa różdżek, tak? Taki impuls do podjęcia i realizacji planów i marzeń nowych, tak? Jakichś nowych. I taka fajna witalność, przyjaźń i taka radość, tak? Przede wszystkim. No dobrze, fajne energie wylosowane na ten tydzień, więc wyciągnę jeszcze tutaj z tej talii bogiń jedną kartę. Zobaczymy, jakie jest przesłanie od nich. Tak, fajnie, na zakończenie. Czym się tutaj kierować w tym tygodniu? Zobaczymy. Proszę bardzo, wrażliwość, tak? Wrażliwość. Stajesz się nadzwyczaj wrażliwy.
Unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. Taka jest rada, tak? Taka jest rada. Ważna przy tym umiarkowaniu, czyli zachować spokój, równowagę, harmonię, cierpliwość, tak? I stajesz się nadzwyczaj wrażliwa, więc uważaj, tak? Uważaj, tu jest świętowanie fajne, więc zwróć uwagę, z kim przystajesz, z kim nawiązujesz relacje. Jeżeli są to toksyczne relacje, to od razu ucinaj, tak? Nie przebywaj między takimi ludźmi, tak? Unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. Taka jest rada, tak? I zobaczymy jeszcze afirmacje. Afirmacje na ten tydzień. I już zobaczymy. Z pełnym zaufaniem otwieram się na przygody, które przynosi życie. No świetna afirmacja. No dobrze. Dziękuję za wysłuchanie tego czytania. Niech ten tydzień będzie dla nas fajny, miły, w dobrym towarzystwie. Świętujmy, bawmy się, tak? Bo jest ku temu czas, więc żyjmy, bawmy się i cieszmy się życiem, tak? Dziękuję i do następnego razu.